Nie wiedzieć czemu, za każdym razem, kiedy deklaruję, że przeczytam jakąś klasykę, ale wiecie, takie arcydzieło klasyki, wszyscy spoglądają, jakby właśnie ziemia się zatrzymała, jakby słońce wzeszło na zachodzie, a zaszło na wschodzie. Dziwi mnie to podejście, rozumiem, że gdzieś ono może wynikać z faktu, że nie jestem miłośnikiem lektur szkolnych, natomiast do klasyki per se nie mam nic. Dlatego dziś mogę wam powiedzieć, że spełniło się jedno z moich takich małych czytelniczych marzeń, marzeń, które pewnie nigdy by się nie spełniły, gdybym nie został do tego pchnięty poprzez współpracę. Dlatego współprace są fajne, bo motywują. Oto Lew Tołstoj i jego Anna Karenina w zupełnie nowym przekładzie Jana Cichockiego. Książka spora gabarytowo, ponad siedemset sześćdziesiąt stron przecież, drukiem nie za dużym. I książka, wokół której narosło wiele, wiele mitów. Oczywiście książka kultowa, książka uwielbiana, więc nie spodziewam się, żeby ten dzisiejszy film miał kogokolwiek przekonać do czegoś, co nie zostało do tej pory w niej zauważone. Ja też nie jestem typem odkrywcy, jestem czytelnikiem, który podchodzi z serduchem do książki i tyle. Czego spodziewałem się przede wszystkim po tym tomiszczu? Spodziewałem się tego, co, co było zapowiadane, czyli jednej z najpiękniejszych powieści miłosnych w historii literatury. Spodziewałem się tego, że ta książka wepchnie mnie w odmęty psychologii. A co się okazało? Okazało się, że ta książka tak naprawdę zaskoczyła mnie na każdym, można to powiedzieć, punkcie. Tak, na początku to było trochę love story, bo czytałem o tym, jak Lewin chodzi za Kitty, jak tutaj stara się wybadać grunt, czy ona, ta młoda, piękna dziewczyna, kocha go, czy go uwielbia, czy podziela jego gorące uczucie. Z drugiej strony przyglądałem się Annie Kareninie, wyniosłej, wspaniałej, dumnej kobiecie, która również potrafiła roztopić niejedno męskie serce, i spoglądałem na ten trójkąt, który gdzieś tam się rozgrywał pomiędzy nią, Kitty, a Wrońskim. Patrzyłem również na zdradę małżeńską, patrzyłem, jak dom niemalże rozpada się na drobne kawałki i patrzyłem, jak to wszystko jest rozbudowywane, odbudowywane właściwie, choć przyznaję to na grząskim gruncie. Przyglądałem się tym poszczególnym bohaterom, zastanawiając, co mnie tutaj tak naprawdę czeka, bo początkowo moje wrażenia były z bardzo zbliżone do tego, co czułem, kiedy czytałem Dumę i Uprzedzenie. Czyli aha, mamy mamusię, mamy dziewczę na wydanie, musi to dziewczę znaleźć dobrą partię, wobec czego mamusia niczym pani Bennet będzie tutaj oczywiście spoglądała mm, na tego czy innego kandydata, starając się wybrać tego, który dla córuni będzie najlepszy. Wobec czego, no przyznaję, miałem tutaj takie Jane Austenowe odczucia, ale z drugiej strony ten Jane Austenowy vibe psuje bardzo ważny wątek tej książki, czyli zdrada. Zdrada, która najpierw pokazywana jest z perspektywy, można to powiedzieć, niewiernego męża, który po prostu chce się wyszaleć i dość łatwo jest określić to, kto ma rację, aczkolwiek autor stara się tutaj przedstawić rację obydwu stron. Z drugiej strony zdrada jako, można to powiedzieć, jedyne źródło, jedyna droga, którą można kroczyć, by znaleźć szczęście. Bo kiedy inne możliwości wygasają, kiedy nie ma już innych możliwości, a każdy krok zdaje się być błędem, okazać się może, że jest to jedyna możliwość, która pozostaje. I na tej podstawie można tutaj wahać się, co jest słuszne, a co słusznym nie jest. Kto postąpił dobrze, kto źle. No i wobec tego mamy tutaj takie spektrum miłości pokazywane z najróżniejszych stron. Począwszy od tego pączuszka, który rozwija się, ewoluuje powolutku, stając się coraz piękniejszym kwiatuszkiem, który za chwilę więdnie i staje się brzydkim obwiesiem, przez właśnie, można to powiedzieć, uczucie uwarunkowane tym, czy można zrobić skoczek w bok, albo tym, w jaki sposób to uczucie nas zniewala. Bardzo szerokie spojrzenie, bardzo szerokie spektrum, wobec czego no to już znacznie dalej odbiega od tego, o czym pisała Jane Austen, znacznie dalej spogląda na to, jak wygląda rzeczywiście życie dwóch ludzi, którzy być może kiedyś byli w sobie nawet zakochani. Przyznaję to, Tołstoj jest chyba w tym momencie moim faworytem, jeżeli chodzi o powiedzmy to oszczędne opisywanie miłości, ale takie opisywanie miłości, które mnie kompletnie kupuje. Kiedy czytałem, jak Lewin patrzył na Kitty, kiedy czytałem to, jak on ją postrzega, sam czułem po prostu, jak się w serduchu gdzieś tam unosi jakiś taki płomyczek, gdzieś tam motylki w brzuchu. Sam sobie przypominałem podczas lektury, jak ja zakochiwałem się w mojej żonie, jak y, przeżywałem to pierwsze spotkanie z nią, jak przeżywałem, kiedy y, odpowiedziała na moje pytanie, czy zostanie moją żoną. Okej, ale tyle o uczuciach, mówię tyle o tym, co tam się dzieje, natomiast warto tutaj też zwrócić uwagę na język. Ja bym powiedział, że Tołstoj pisze podobnie jak Jane Austen. To nie jest wielce skomplikowany tekst, ale też nie jest to tekst prymitywny. Czyta się to przyjemnie, choć też nie są to stronice, które pochłania się od tak, jedno mrugnięcie okiem i już lecę następna strona, bo tak mnie porywa akcja i dynamika. To jest książka powolna, tu wszystko toczy się bardzo powoli, skupia się na bohaterach, na ich psychologii, choć też nie w takim stopniu, w jakim spodziewałem się po zapowiedziach, że przecież mam do czynienia z książką psychologiczną. Niemniej faktycznie ta książka powoli, pięknym słowem pisana, potrafi nieść ze sobą satysfakcję. No a to jest oczywiście ważne, bo treść to jedno, ale sposób, w jaki treść jest opowiadana, a tutaj jednak mówimy o treści, która nie jest jakoś specjalnie rewolucyjna, to jednak to słowo pisane i sposób, w jaki ta historia jest opowiadana, robi różnicę. I nie inaczej właśnie jest w przypadku Anny Kareniny. Tutaj to, jak ta książka została przez Tołstoja napisana, robi wielką różnicę, bo pozwala na większą immersję, na większe zagłębienie się i zrozumienie tego świata, o którym autor pisze, na zrozumienie jego bohaterów, ich pobudek i tym, co tak naprawdę im w duszy gra. A wydaje mi się, że to jest zawsze istotna sprawa, żeby wiedzieć, co w tej duszy bohaterowi gra, żeby móc go zrozumieć, żeby móc się utożsamić nawet z dwoma bardzo różnymi bohaterami, Bo nagle się okazuje, że każdy z nich ma swoje racje. To było też takie zaskoczenie dla mnie, że czytając Annę Kareninę miałem wrażenie, że czytam o bohaterach, z którymi na pewno nie mógłbym się zaprzyjaźnić, o takich typach antypatycznych wręcz, ale każdy miał jakieś swoje racje, każdy miał jakąś swoją drugą stronę, co znowuż skłaniało mnie do takiej myśli, że hmm, może to jest książka wymierzona w zbyt pochopną ocenę drugiego człowieka, może to jest książka wymierzona w powierzchowność, w to, że my tak naprawdę jako ludzie kierujemy się pozorami, wystarczy nam na kogoś spojrzeć i stwierdzić, co za odrażający typ, wystarczy spojrzeć z brzeszku na jakąś sytuację, by móc ją ocenić i wszystkich jej uczestników. Natomiast Tołstoj pisze w taki sposób i w taki sposób przedstawia swoich bohaterów, że ciężko tutaj jest o jednoznaczną ocenę, że ciężko jest tutaj koniec końców wystawić komuś taką konkretną notkę, bo jednak każdy z bohaterów i bohaterek ma w sobie jakieś tło, jakąś historię, coś, co jednak do tego czy innego nimi kieruje. Im dalej zachodziłem w Annie Kareninie, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że ta książka tak naprawdę jest o życiu. Ona nie jest o miłości, ona jest po prostu o życiu, o życiu z jego wszystkimi blaskami i cieniami, o życiu w, oczywiście w odniesieniu do tamtych czasów. Uwielbiam osobiście wszelkie nawiązania do tego, jak Lewin angażował się w pracę na roli, jak on pomagał chłopstwu, jak on z chłopstwem działał. Nie dlatego, że musiał, tylko dlatego, że chciał. Czuł z tego wielką, niepohamowaną radość i przyjemność. Wobec czego te rozdziały, które kiedyś bardzo mnie odrzucały na samą myśl o Reymoncie i jego chłopach, tutaj czytało mi się najpiękniej. One były takie sielankowe, takie idylliczne. Z drugiej strony Tołstoj potrafił nawet z poważnego tematu śmierci uczynić coś lekko przełamanego, bo z jednej strony jest oczywiście mm, ta groza śmierci, czuć jej zapach, czuć jej brzemię, a z drugiej strony Tołstoj potrafił w odpowiednim momencie, w odpowiedni sposób przełamać to uczucie, wrzucić czytelnika w wir innych myśli. I wydaje mi się, że to jest to, co najbardziej mnie w Annie Kareninie urzeka. To, że każdy z bohaterów i każda z bohaterek tej książki potrafi wzbudzić we mnie raz, że inne odczucia i inne emocje. Oczywiście niektórych lubię, niektórych nie lubię. Zdania z niektórymi podzielam, z innymi wręcz przeciwnie. Uważam, że niektóre kroki były słuszne, a inne nie. Natomiast muszę przyznać, że jest to książka, która pokazuje nawet kroki, które w moim mniemaniu są niesłuszne, jako coś mocno gdzieś tam podbudowanego przez to życie. I to było piękne. To nie jest historia miłosna, ale to też nie jest historia o rozpadzie. To też nie jest typowa książka rosyjska, y, która skupia się na cierpieniu i na tym, że kiedy już wszyscy cierpimy, to wtoczmy się i stoczmy w tę jeszcze większą głębię rozpaczy, bo to jest takie rosyjskie. Tak mi się wydawało, że y, właśnie tego doświadczę, czytając Annę Kareninę. A choć są tutaj takie momenty, to jednak przyznaję, że była to książka Kurczę, pod wieloma kątami taka trochę wyzwalająca nawet, wiecie? Pod pewnymi kątami na tyle prawdziwa, ale i odległa mi, dzięki temu, że właśnie mówimy o innych czasach, o innej rzeczywistości i ta rzeczywistość tak fajnie została tutaj przedstawiona. No, któż mógłby lepiej tę rzeczywistość przedstawić niż Tołstoj? Ale dzięki temu, że ona z jednej strony była mi tak bliska i naturalna, a z drugiej strony tak odległa, lepiej było mi to przyswoić. Nie uderzały we mnie te rzeczy tak mocno, jak uderzyłyby w książce współczesnej. Z drugiej strony zastanawiam się, bo tak, czytając klasykę nie sposób oderwać się od myśli, że przecież to jest twór stary, przecież to jest książka wiekowa, która już samym wiekiem zasługuje na łatkę arcydzieła. Czytając Annę Kareninę, to co jest dla mnie najpiękniejsze, nie czułem, że czytam coś starego. Czułem, że czytam powieść stylizowaną, co najwyżej, natomiast czułem, że ta powieść nadal pozostaje świeża, nadal pozostaje trafna ze swoimi spostrzeżeniami, nadal niesie ze sobą mądrość i chwilami miałem wręcz takie odczucie, że Tołstoj wyprzedza swoje czasy tymi odczuciami, tym, jakie myśli, jakie, jakie ideologie i jakie postulaty polityczne nierzadko wciska w usta swoim bohaterom. Widać tutaj było różnego rodzaju nurty i kierunki, jeżeli chodzi o myśl rozwoju świata, Rosji, czy też po prostu o rozwoju człowieczeństwa. Natomiast to wszystko było tak fajnie przedstawione, że mi najzwyczajniej w świecie, mimo tego potężnego, srogiego gabarytu i mimo maleńkich literek, które mnie umęczały, bo już wzrok nie ten, cieszyło mnie to od pierwszej strony. Już pierwsza strona pokazała mi, aha, czyli mam do czynienia z czymś, czego może za łatwo się nie czyta, ale da mi to satysfakcję. I nie, nie, nie zawiodłem się w żadnym momencie. Powiedziałbym wręcz, że poczułem większe zaskoczenie nawet aniżeli kiedy czytałem po raz pierwszy Zbrodnię i karę czy Mistrza i Małgorzatę. Poczułem tego ducha rosyjskich pisarzy, za którego ja bardzo cenię tę literaturę, bo ona jest taka inna od zachodniej, a z drugiej strony poczułem takie człowieczeństwo, które jest mi trochę bliskie, a trochę odległe. Nie wiem, nie wiem jak to mam określić, natomiast przede wszystkim poczułem to, co jest najważniejsze, że to jest książka dla mnie. Jedyny mankament tego przepięknego wydania, o którym muszę wspomnieć, poza jego ceną, to jest fakt, że jednak trafiłem tutaj na parę, paręnaście literówek. I ja mam takie coś w głowie, że kiedy czytam klasykę, to gdzieś już z tyłu głowy mi tkwi, że tutaj na błędy miejsca nie ma. Oczywiście to jest nowe tłumaczenie, więc jestem jeszcze to w stanie wybaczyć, natomiast troszkę mi to psuło przyjemność z odbioru tej książki, natomiast nie wpływało na to, z jakim uczuciem odkładałem ją. Raz, że satysfakcja, bo nawet ja, głupi czytacz, przeczytałem Annę Kareninę, a z drugiej strony taką myśl, kurczę, bałem się kiedyś klasyki, a to jest, są książki tak naprawdę dla mnie. Nie ma w nich nic, co mogłoby mnie przerażać. Nie ma w nich nic, co nagle stawiałoby inne książki na zupełnie innym pułapie. Dlatego dziś z radością Annę Kareninę postawię u boku innych książek, które bardzo lubię. To jest przede wszystkim piękna historia. Historia, która tak naprawdę została zbudowana na jednej kobiecie i na relacjach wiążących innych bohaterów z tą kobietą. O kobiecie, która była tak naprawdę pierwszą kostką domina, która to domino całe zaczęła rozbijać, przewracać, a na koniec układa się przepiękny, wielgachny obrazek. Wielce to było satysfakcjonujące. Właśnie, właśnie tak, jakbym oglądał domino, jakbym widział, jak te kostki przewracają się i czekał, nie mogąc się doczekać, jaki obrazek z tego powstaje. Bo przyznajmy, że mało w życiu jest równie satysfakcjonujących rzeczy, jak oglądanie przewracających się kostek domina. I dla mnie właśnie Anna Karenina, jakkolwiek <laughs> dziwnie może to zabrzmieć, była właśnie jak taki piękny obrazek. Patrzyłem, czytałem z wielką przyjemnością, dlatego polecam wam, aczkolwiek miejcie na uwadze, że nie do końca trafne jest to spostrzeżenie, że to jest piękne love story, bo to love story pokazuje jednak prawdę o życiu, pokazuje, że po ślubie nie zawsze jest tak kolorowo, jak nam się tam w głowie wizualizowało i że proza życia jednak wymaga pewnego rodzaju poświęceń, ustępstw, no i innych tego typu rzeczy. To jest książka opowiadająca po prostu o prawdziwym życiu, o prawdziwe życie i Anna Karenina, Lew Tołstoj, nowe tłumaczenie Jana Cichockiego. Ja z całego serducha polecam, z satysfakcją odkładam na półkę i zastanawiam się, co z klasyki będzie następne. A może wy mi coś polecicie? Piszcie w komentarzach, którą klasykę taką, powiedzmy to już zatwardziałą, warto przeczytać, która potrafi rozbić nawet gdzieś mur niepewności u człowieka, który na ogół czyta książki współczesne, bo myślę, że Anna Karenina taką mocą dysponuje. Nieważne co czytacie, jeżeli do was trafi, zachwyci was i rozgrzeje wasze serducha. Trzymajcie się! Hej!